Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Tutaj Chef Darek. Dzisiaj będziemy robić coś, co poprawi każdą Waszą sałatkę. Chcecie zobaczyć? Zapraszam. O czym mowa? Oczywiście o dressingu, domowym dressingu. Jak zrobić taki domowy dressing, na przykład właśnie do sałatek? Już Wam pokazuję. Potrzebujecie na pewno blender.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
No, blender. I teraz dodajemy do naczynia miód, obojętnie jaki miód. Dodajemy jedną, tak, trzecią łyżki musztardy, octu balsamicznego i możemy to teraz wymieszać delikatnie. I teraz dodajemy oleju. Pomału. Teraz pomalutku góra, dół, góra, dół, góra, dół.
No i zrobił, zrobił się nam taki gęsty, widzicie, gęsty sos. I przepyszny. Teraz dolewamy odrobinę wody i miksujemy. Ok. Styknie. I gdy już mamy ten dressing w odpowiedniej konsystencji, możemy go sobie przelać do takiego naczynia. Proszę bardzo. Chowamy to do lodówki i możemy użyć do każdej sałatki, którą tworzymy. Ten dressing jest rewelacyjny, no i rewelacyjnie prosty. Hmm. Musicie tego spróbować. Naprawdę fajnie zbalansowane. Słodkość, trochę tej e, goryczki, e, jest wyczuwalny również ten, ten ocet, ale to jest, słuchajcie, rewelacja. Poza tym możecie tym pisać. Bierzecie na przykład na talerzyk, robicie taką kropeczkę. Jest już jakiś, powiedzmy, wzór. Możecie tego balsamiku tak zrobić i uderzyć, zrobić takie rozchlapanie. Możecie zrobić kilka po prostu kropek. On jest nie tylko dobry do sałatek, ale również właśnie do mięs, do warzyw. Wszystko to, co będziecie robić na swoim talerzu. I, i ten sosik, ten domowy dressing poprawi jakość smaku waszych potraw na sto procent. Jeżeli chcecie go zrobić we własnym domu, a widzieliście, jak szybko to się robi, zapraszam Was na dole pod filmem w opisie macie cały przepis na ten dressing. A ja zachęcam Was do lajkowania tego odcinka, subskrypcji kanału i kliknięcia w dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Mi nie zostaje już nic innego, jak życzyć Wam smacznego i do następnego.